Już.
Na chatę, no.
Dobra.
I co ja tu mam ustawione, Kowal?
Dobra.
Piniu!
Więc tak. A jest najmocniejsza.
No to ja chcę A.
No to musisz zrobić tak.
Do, dobra, dobra, już wiem. I teraz tym.
I tak do góry.
O. Ale T C S-a bym se zmienił na więcej. Czyli...
To w dół, tym w dół.
Mapę możesz tylko na postoju, reszta w trakcie jazdy możesz.
Nie. No, ale jak wiesz co, kont...
To nie może zmieniać podczas...
No nie.
Ja wiem, ale ja kontrolę trakcji trochę lepszą chcę.
Nie, manetki nie trzeba puścić do zera?
I to jest czucie manetki na dwa.
Mapy nie, mapy nie zmienisz.
Powiem ci, że ty jesteś lepszy, doświadczony, to...
Zawieszenie zostawię.
Amortyzatory.
Yy...
Ustaw tak, żeby mi pasowało, jak będę jechał.
No to zostawiam mapę A najmocniejszą i trakcję na dwójkę. No dobra. Ło. Jest zły. To jest za mocny motocykl, ja już to wiem. Yy... I on przegra. Kowal, widzę, się zakochał w M T ku. Prowadzi się fajnie, to już widzę od razu, że skręca naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. O Jezu. Nie, to, to, to... Panie Piotrze, no powiem panu tak. Pan nie może takich motocykli mieć, bo to potem głupie myśli człowiek ma. To podobnie jak z R S V cztery i tutaj tego mogę porównać do właśnie R S V cztery. Tu ono, Factory. I to, i, i to uczynię, natomiast no jest, nie no, straszny dzikus jest. Nie wiem, ja tam R S V cztery map nie zmieniałem, nie wiem na jakiej ja w ogóle jeździłem, szczerze mówiąc. Ale tu już widzę, że reakcja na gaz jest, no, po prostu prostuje ręce, nie? Masakra. Masakra. Masa, znaczy masakra w sensie, że zatkało mnie, a ja tu ledwo co gazu dodałem. Naprawdę, to ma downshifter? Nie. No po prostu tak rwie, że to jest niepojęte, że takim motocyklem nie jechałem. Jest większy dzikus, tak w odczuciach, które mam w tej chwili, od yy, yy, Panigale V cztery S.
Nie wiem, czy to jest kwestia braku owiewki, że po prostu ściąga mnie do tyłu, nie? No muszę się trochę przesunąć, bo tu jest taki kołek na siedzeniu z tyłu, e, który pozwala tam powiedzmy trochę się zaprzeć tyłkiem, ale jest, no, no zobaczcie to, no piąty bieg, ja tutaj ledwo co gaz dodaję. Mam co prawda Mode A, czyli tą najsilniejszą mapę. Reakcja gazu na dwójce, zawieszenie jest A jeden, nie wiem co to znaczy, nie, nie, nie dosłuchałem Emilii, jak, jak e, mówiła, które to, które to jest ustawienie, ale podejrzewam, że jak z mapą A skonfigurowane, no to to, to jest jakieś takie sztywniejsze zawieszenie w tej chwili, ta reakcja, dobicie, odbicie, podejrzewam, że jest bardziej na tor ustawiona. Ale no, prowadzi się jak rowerek. Jest taki zbity, siedzę wysoko, kanapa twarda. Ja pierdzielę, jak to przyspiesza. Nie, nie. Nie mogę mieć takiego motocyklu. Człowiek potem się zapomina, to, to jest... Yy, nie tyle zapomina w sensie, że ojej, jak fajnie, z uśmiechem, tylko, tylko się przyzwyczaja do tych prędkości. Yy, na początku to jest szok, potem yy, przychodzi to z olbrzymią łatwością, prędkość tego typu tam sto sześćdziesiąt, no to jest w zasadzie nie robi żadnego wrażenia, a przypominam, że to jest sto sześćdziesiąt, więc yy, no dużo, dużo za dużo niż wolno. Yy, a to się wtedy wydaje, że to jest taka prędkość po prostu zwykła, przelotowa takim motocyklem. Dlatego ja na przykład zsiadłem z R Z jeden sto pięćdziesięciokonnego na swojego czasu, bo też miałem wrażenie, że ja ciągle dwójkę z przodu na liczniku, takich, na takich drogach jak tu. I ten też tak kusi, no bo tu no szósty bieg, ja dodaję gazu, on po prostu nie ma najmniejszej, no, no, no nie waha się po prostu i zapierdala. Cieszy gębę, ale jest yy, do jazdy takiej jak ja potrzebuję, to za mocny jest ten motocykl, no co tu dużo mówić. Ja nie potrzebuję takich mocy, ja potrzebuję moc z dołu. A prędkość maksymalna mi absolutnie nie jest potrzebna taka duża. Yy, więc to, co oferują motocykle sześćset osiemset w tym przedziale, mi naprawdę wystarcza. Ja nie, nie chciałbym mocniejszego, bo to będzie źle by się skończyło. Chyba się chłopakom oddaliłem trochę. No jadę M T dziesięć, no to nie dziwota, nie?
Także e, opinia krótka. Świetny sprzęt, jeżeli ktoś szuka emocji, jeżeli ktoś szuka przyspieszenia, jeżeli ktoś szuka prędkości maksymalnych, e, przeciążeń, że urywa łeb, to właśnie to jest ten motocykl, którego szuka. Coś mi tutaj... Kosz sprzęgłowy? Nie, może ten silnik tak ma. Skrzynia chodzi dość opornie. Skrzynia chodzi dość opornie, ale... Ale ma quick shifter, więc jest ok. Przy redukcji takie kliknięcia. Muszę jeszcze bez sprzęgła po, po, poredukować, zobaczymy, może ten efekt zniknie. Gdzie są koledzy? A, są, dobra. Się wystraszyłem, że się zgubili. My teraz pojedziemy jeszcze raz na oborniki, tam robimy ostatnią zmianę, tam sobie wsiądę. Jeszcze mam e, tenerkę i F J R-kę. <laughs> Kowal zakochany. Muszę uważać z tym ruszaniem, bo żeby mi na gumę nie poszedł. No i tak to jedzie. E, wiadomo, że tutaj nie poskręcamy za dużo, bo to jest taka droga, że zakrętów nie uświadczysz, yy, takich tam ostrzejszych. No ale jest przyjemnie, jest czuć, że ten motocykl ma potencjał. Dosyć szeroki zbiornik ma, także tymi kolanami to tak nie idzie go ładnie objąć. Także to myślę, że to też jest jedna z wad. Ja bym musiałbym go tutaj porządnie ustawić, bo klamki są ultra wysoko, czyli tak fabrycznie ustawione, to musiał zmienić. Luz w manetce gazu jest za duży. Dźwignię zmiany biegów mam trochę za wysoko. A to przy zmianie bez, z quickshifterem jednak. Kurde, to idzie od razu na gumę, ja pierdolę. Ale wielki ptaszor. Dobra, zwolnię, bo kusi strasznie, ale nie chcę się tutaj rozbić tym motocyklem. A jeszcze sobie poredukujemy bez sprzęgiełka. Redukcja.
Na dobrą sprawę na tym piątym biegu to on też by na gumę poszedł. Wystarczy tylko leciutko szarpnąć kierownicą i, i na piątym też pójdzie na gumę. Niesamowite po prostu. Dlatego mówię, no to, to, to jest dziki sprzęt. Dziki sprzęt. Dobra, to do zmiany. Jeszcze wezmę jeden motocykl, na pewno coś tam nagram, baterię zmienię. See you later.